Ja rozumiem, że w tej chwili rozmawiamy o sprawozdaniu za rok dwa tysiące dwunasty i tylko do tego się na razie odniosę. Aczkolwiek no, nie da się mówić tylko o roku dwa tysiące dwunastym, pan prezes też to uczynił, bez y, y, wybiegnięcia w przyszłość do roku dwa tysiące trzynastego, gdzie miała miejsce między innymi sesja nadzwyczajna w sprawie tak zwanej reorganizacji, jeśli się trzymać oficjalnej nomenklatury spółki E K O. Panie prezesie, y, to pan, przed chwilą pan o tym wspomniał, we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku zwrócił się do Ministerstwa Środowiska, do Departamentu Funduszy Europejskich o zawieszenie procesu mm, przyznania przedsiębiorstwu E K O gigantycznej dotacji y, unijnej i to na pana wniosek ministerstwo ten wniosek zablokowało. Y, z kim pan uzgadniał złożenie tego wniosku? Czy uzyskał pan zgodę Rady Nadzorczej? Czy uzyskał pan zgodę reprezentanta właściciela gminy, y, gminnej spółki przecież, czyli burmistrza Wadowic? Kiedy i w jaki sposób konsultował pan z tymi organami ten wniosek? To jest zestaw pytań numer jeden, ale na tym nie koniec. Pisze pan w tym piśmie między innymi o wróżeniu z fusów, podsumowanie mam je przed sobą, jako o synonimie niepewności co do dalszych losów. Pytam pana, dlaczego na komisji i sesji nadzwyczajnej w marcu tego roku nie poinformował pan ani mnie, ani reszty radnych o tym swoim wniosku o zablokowanie dotacji? Czy chciał pan, żebyśmy wraz z innymi radnymi, podejmując strategiczne decyzje o spółce wartej miliony złotych, wróżyli z fusów? Nie dostaliśmy wtedy żadnych dokumentów, chociaż, chociaż się ich domagaliśmy. A przecież dziś wiemy, że miał pan ich wiele w swojej szufladzie, między innymi maja dwa tysiące dwunastego roku kompleksową analizę wariantów rozwoju spółki, ocenę popytu za ciężkie pieniądze zresztą zleconą i opłacalności modernizacji wysypiska. Miał pan pełną wiedzę i dokumentację niezbędną do podejmowania strategicznych decyzji. Nawet zlecił pan przecież także wycenę spółki. Dokument w trybie informacji publicznej otrzymany wskazuje, że została ona wykonana w lutym dwa tysiące dwunastego roku. E, Czy i uczynił pan to zanim Rada Miejska na sesji nadzwyczajnej rozważała poszukiwanie na wniosek pani burmistrz inwestora zewnętrznego? Zatrzymał pan jednak tę wiedzę dla siebie. W związku z tym dziś także na panu, jak sądzę, ciąży odpowiedzialność za to, co się dzieje ze spółką. Stwierdził, stwierdził pan wtedy na komisji, że dotacja rozmyła się we mgle. Dlaczego nie przyznał się pan do autorstwa tej mgły? Czy to była pana samodzielna, świadoma decyzja? Czy ktoś panu nakazał, wywierał naciski? Jeżeli tak, to kto? Co jeszcze się w tej mgle ukrywa, panie prezesie?
To już koniec?
Tak ja zadałem pytanie.
Tak, tak, proszę pan prezes.
To może tak po, e, powolutku, od początku. Po pierwsze, panie Odrozek, panie radny Odrozek, ja nie rozumiem, dlaczego pan z uporem maniaka mówi o dotacji. Tego nie rozumiem. W życiu, na żadnym spotkaniu z moich, z moich ust nie padło słowo dotacja.
O dofinansowaniu.
Ja zawsze mówiłem o możliwości uzyskania dofinansowania.
Dofinansowaniu.
O możliwości uzyskania dofinansowania z programu operacyjnego, a naprawdę jest to zupełnie, zupełnie co innego. Jeżeli chodzi o złożenie wniosku, o którym ja tutaj wspomniałem i o którym pan też wspomniał, to jak pan czytał ten wniosek, jak pan słuchał, co mówiłem, to zna pan genezę takiego, a nie innego mojego postępowania. Niezłożenie wniosku skutkowałoby w prostej linii skreśleniem naszego wniosku i brakiem możliwości uzyskania dofinansowania. Nikt nie dawał gwarancji, że to uzyskanie dofinansujemy, bo warunkiem koniecznym była zmiana wojewódzkiego planu, natomiast chcieliśmy przedłużyć w czasie możliwość starania i ubiegania się o te pieniądze. Jeżeli udałoby się szybko plan przez Sejmik znowelizować, zmienić i jeżeli w tym planie mielibyśmy status instalacji regionalnej, to skutek tego mojego wniosku byłby taki, że dalej bylibyśmy na liście i bylibyśmy w grze. W innym przypadku z przyczyn formalnych zostalibyśmy z tej listy skreśleni już w ubiegłym roku. To jest, nie wiem, czy to jest jasne dla pana?
Na razie pan nie odpowiedział na żadne z moich pytań. Czekam.
Ale proszę nie komentować.
No właśnie odpowiedziałem panu, jaka była, jaka była geneza tego, tego wniosku.
Nie, nie odpowiedział pan.
Jeżeli chodzi o spiskowe teorie dziejów, to
Powtórzę pytania.
Proszę, czy pan prezes jeszcze coś?
Ale nie odpowiedział na pytania. Czy powtórzę?
No,
tego ja uzyskałem zarówno od wspólnika, jak i od Rady Nadzorczej upoważnienie do występowania do, do e, programu operacyjnego. O całej sytuacji informowałem Radę Nadzorczą i złożyłem wniosek jako prezes zarządu. Powinien pan sobie zdawać sprawę z tego, że ani właściciel, ani Rada Nadzorcza nie ma kompetencji do zarządzania spółką. Jest to wniosek mój, wynikający, e, genezę panu przedstawiłem, z czego on wynikał i czemu miał służyć.
No i jeszcze drugie pytanie.
Dziękuję.
Jeszcze padło drugie pytanie.
Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to wspomniał Pan o, e, wspomniał Pan o koncepcji modernizacji Zakładu Unieszkodliwiania. Taką koncepcję zleciła gmina Wadowice, a następnie koncepcja ta stała się jakby podwaliną do wykonania projektu technicznego, który to projekt został wykonany. Pozwolenie na budowę uzyskaliśmy. Coś jeszcze było?
Tak było, ja nic nie mogę do pana
Ale proszę krótkie pytanie, bo jeżeli...
No to jakby, no to jakby pan, to jakby pan mi przypomniał, bo
Krótko, przypomnę.
No to proszę.
Bardzo proszę, przypomnę. Panie prezesie, ja przede wszystkim w tej drugiej fazie swojej wypowiedzi przypomniałem panu bardzo istotny moment dwunastego marca dwa tysiące trzynastego roku, kiedy radni zebrani w trybie nadzwyczajnym, co wtedy też kwestionowałem, teraz już wiem, dlaczego tak było, mieli decydować o reorganizacji spółki EKO. Ja panu pytań na temat reorganizacji nie zadaję, bo to będą pytania, które otrzyma pani burmistrz, prawda? Bo to ona tutaj ma wyłączność nad negocjacją. Ja panu zadałem tylko pytanie i nie utrzymałem odpowiedzi. Dlaczego mając te wszystkie dokumenty, wiedząc o tym wniosku, który pan złożył, wie, mając dokumentację, o której pan mówi, koncepcja odpadami, wycena w lutym dwa tysiące dwunastego, myśmy wielokrotnie, ja i ja, pytali o to, czy są jakieś dokumenty, na podstawie których możemy odpowiedzialnie podejmować decyzje. To jest zapis wideo, ja go jeszcze sprawdzałem jeszcze raz.
Ale proszę o pytanie.
Dokładnie tak było. I pytanie jest, pytanie jest takie, ono już padło, no ale powtórzę, pan prezes prosił, żeby powtórzyć.
bardzo proszę.
Dlaczego pan nam o tych dokumentach i o tych działaniach nie powiedział? Twierdził pan, że w zasadzie nie ma, nie ma pan czego nam dostarczyć ani przedstawić. Ale tutaj jeszcze jest uwaga, bo ja rozumiem pana intencję. Pan powiedział, że ta wycena z dwa tysiące dwunastego roku, nie wycena, przepraszam, oczywiście nie wycena, ten kompleksowy program został zlecony przez gminę Wadowice, więc y, bardziej przez właściciela niż przez pana jako prezesa, tak, tak to rozumiem? Nie wiem, czy tak mam to rozumieć. W każdym razie pytanie moje brzmi krótko. Dlaczego na nasze wielokrotne pytania na sesji nadzwyczajnej w marcu dwa tysiące trzynastego roku, żeby ujawnić nam dotychczasową dokumentację, między innymi ten wniosek i przyczyny jego złożenia, które pan teraz y, wyjawia, nie otrzymaliśmy ani pół dokumentu i twierdzono, że tych dokumentów nie ma. Żadnych. I to jest zapis wideo.
Dziękuję. Proszę o krótką odpowiedź.
Nie wiem, ja tego zapisu wideo nie oglądałem. Na pewno nie, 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 nie domagaliście się Państwo ode mnie te, tych dokumentów, o których Pan w tej chwili wspomniał.
W ogóle dokumentów.
Jeżeli, jeżeli chodzi o wycenę spół-, jeżeli chodzi o wycenę spółki, faktycznie została zlecona w lutym.
Proszę nie przerywać.
Nie zle...
Została zlecona metodą aktywów skorygowanych netto. Sam Pan bardzo słusznie zauważył, że było to jeszcze przed przystąpieniem do prac przez Radę Miejską.
Ja muszę powiedzieć, że taka metoda ma, znaczy elementem składowym wyceny taką metodą są wyceny poszczególnych składników majątku spółki. I w momencie, kiedy, bo w tym czasie nie wiadomo było, czy Rada wyrazi zgodę, czy znajdzie się wspólnik strategiczny, czy się nie znajdzie. Alternatywą jest likwidacja spółki. Sprzedaż majątku trwałego wymaga, wymaga zlecenia, od, o, wy, wymaga zlecenia wyceny. Ja tą wycenę już mam. Natomiast w, w dwunastego marca, jak pan powiedział, ja na pewno tego dokumentu jeszcze nie miałem. On został zgodnie z umową dostarczony jakiś tydzień później. Z tego co pamiętam, nie wiem, bo wysyłałem odpowiedź na, na zapytanie. Natomiast Państwo się żadnych takich dokumentów nie domagaliście. To jest jakby jedno. Po drugie, proszę zrozumieć, koncepcja rozwoju nie jest dokumentem, na którym można budować e, spiskowe teorie dziejów. Jest to jakby ocena przez fachowców możliwości i, jakby, i przedstawienie kierunków rozwoju. Tak jak powiedziałem, y, ta analiza była y, przy, podstawą do sporządzenia projektu. Projekt był z, z, wykonany w oparciu o tą koncepcję. Nie można zlecić projektantowi zagospodarowanie zakładu unieszkodliwiania odpadów, nie dając mu jakichś, jakichś danych. Na ile te dane są wiarygodne i na ile one się powtórzą w rzeczywistości, tego nie wie nikt. Muszę Państwu powiedzieć, że y, zestawienia, y, które były w tej analizie, porównane do założeń i ilości określonych w planie krajowym i w planach wojewódzkich, mają się jak pięść do nosa. One były robione po gusie, po sprawozdaniach, po sprawozdaniach poszczególnych gmin i na przykład wynika z nich, że, gmina, że powiat wadowicki plus powiat suski zgodnie ze sprawozdaniami wytwarzają osiemnaście tysięcy ton odpadów komunalnych. Jeżeli przełożymy to na, na ilości z wojewódzkiego planu, to się okaże, że instalacja regionalna zgodnie z parametrami określonymi, ilościami określonymi w planie wojewódzkim, instalacja regionalna dla stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, a de facto dla stu dwudziestu powinna mieć przepustowość trzydzieści tysięcy ton.
Dobrze, dziękuję.
Mówię, jest to koncepcja, na podstawie której została zlecona dokumentacja techniczna.
Dziękuję. Czy jakieś pytanie jeszcze? A to polemikę będziemy do wieczora.
Nie uzyskałem odpowiedzi na pytanie.
To proszę na piśmie złożyć pytanie do tego.
Chwileczkę do pana prezesa Makucha na piśmie, pan żartuje?
Mówimy.
Teraz dyskutujemy, proszę nie ograniczać prawa do dyskusji o tej sprawie konkretnej.
Ale to konkretne pytanie.
Konkretne.
To proszę, króciutko pytanie, ostatnie pytanie w tym temacie.
Zadaję konkretne. Dokładnie. A, ostatnie, dobrze. Panie prezesie, pan mi ostatecznie nie odpowiedział na to pytanie, które zadałem.
Jeżeli pana nie
Dlaczego?
To proszę, to proszę sprecyzować pytanie.
satysfakcjonuje, to...
Precyzuję, precyzuję.
Dobrze.
Dlaczego wiedząc, jeszcze precyzuję bardzo dokładnie teraz. Dlaczego mając Wiedzę, bo sam pan podpisywał wniosek o wstrzymanie prac nad y, dotacją unijną, mając y, ten dokument z maja dwa tysiące dwunastego roku o kompleksowej gospodarce odpadami. Więcej panu powiem, bo tutaj pan y, wydaje się troszeczkę wprowadza w błąd wszystkich.
Ale pytanie miało być.
Ale muszę przedstawić stan faktyczny, zadać pytanie. W lutym dwa tysiące dwunastego roku podpisana została wycena, nie zlecona, podpisana wycena w dokumencie przez O B Arup and Partners, która została wcześniej zlecona. I teraz my w dwa tysiące trzynastym, w marcu dwa tysiące trzynastego roku dyskutujemy o życiowej dla spółki sprawie.
Mi się pan nie grozi tą ręką.
Pytanie jest następujące do pana. Dlaczego nam pan, jest zapis w protokole, że dokumentom pan chyba wierzy, prawda? Że pytaliśmy o to. Dlaczego nam pan wtedy tą wiedzą się nie podzielił? Twierdziliście państwo na spółkę z panią burmistrz, że nie ma żadnych dokumentów. Więcej powiem. Pani burmistrz twierdziła, że wycena zostanie zlecona.
No przecież miało być pytanie.
Dopiero, no jest. Pani burmistrz twierdziła, że zlecona będzie wycena dopiero, bo jak radni uchwalą. Wycena była wcześniej zlecona. Mało tego, w lutym podpisana dwa tysiące dwunastego roku jako wykonana. Dlaczego wprowadzano nas w błąd? Dlaczego nie pozwolono rzetelnie dyskutować? A do pana pytanie, dlaczego pan nie podzielił się tą wiedzą z nami, kiedy o to pytaliśmy? Wiedzą, którą pan teraz nam przedstawia.
Dziękuję, proszę pan prezes.
Pytam dlaczego?
Panie radny Odrozek, ja oczywiście dokumentom wierzę, ale coraz mniej wierzę, że posiada pan zdolność czytania ze zrozumieniem.
Ja pana nie obrażam. Mogę
Jeżeli, jeżeli,
Proszę nie przerywać
zacząć.
ja, te, ja też pana nie obrażam, ja tylko wyciągam wnioski z tego, co pan z uporem maniaka powtarza.
rozmawiać.
Jeżeli chodzi o dokument sporządzony przez firmę yy,
O B Arup and Partners.
Owen Arup tak, Limited, to nie jest to wycena. To na pewno nie jest to wycena. Jest to koncepcja rozwoju, koncepcja rozwoju systemu gospodarki odpadami w gminie, w gminie Wadowice, z której to, przepraszam, jest to koncepcja rozbudowy zakładu unieszkodliwiania odpadów polegająca na analizie systemu i, i, i proponowanych rozwiązań, jeżeli chodzi o, o system gospodarki odpadami.
Przed chwilą pan o tym mówił.
Nie jest to wycena.
A ja mówiłem o wycenie z lutego.
Dziękuję.
O wycenie z
Zamykam
Mówił pan,
lutego.
punkt piąty.
mówił pan o wycenie z lutego dwa tysiące dwunastego roku, yy, powołu-, przywołując firmę Over and Arup, Arup and Partners, więc ja panu mówię, dokument, być może on jest z lutego dwa tysiące dwunastego roku, ale nie podejrzewam, dlatego że dwa tysiące,
Przepraszam.
trzynastego.
aha, dwa tysiące trzynastym. No więc w dwa tysiące trzynastym, proszę pana, luty, to jest zlecona wycena metodą y, aktywów skorygowanych netto, zlecona w lutym.
Luty. Wykonana.
Jeżeli, jeżeli kolega, który wnosił o to, pański kolega, który wnosił do mnie o udostępnienie informacji publicznej, przeczytał umowę, którą chciał, jest tam termin, do kiedy to, do kiedy to opracowanie ma być wykonane.
I opracowanie zostało wykonane w terminie i na pewno nie był to termin przed dwunastego marca dwa tysiące
Dziękuję panu prezesowi.
Dlaczego pan o tym nie powiedział?
trzynastego, a nie dwunastego, jak pan sędzi radny.
Dlaczego pan o tym nie powiedział?
Dziękuję.
Dlaczego?
Zamykam punkt piąty sprawozdanie działalności spółek gminnych za dwa tysiące dwunasty rok.
Nie ma odpowiedzi.
Przystępujemy do punktu szóstego. Analiza planu zagospodarowania przestrzennego gminy.